Hej, cześć, siemaneczko, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w dzisiejszym odcineczku z Keydropa. Dzisiaj będą otwierane skrzyneczki, troszeczkę doładowałem konto, ten już się dusi. Mordo, mordo, nie duś się.
Siema. <laughs> Zacząłeś już?
<laughs> O, jest zaczęte, tak, jest ze mną komentator dzisiaj, Maxiu.
Nie. Witam serdecznie, siema mordeczki, Maxiu z tej strony.
No. <laughs> Od razu wam mówię, że będzie jakiś giveaway robiony na skinka, więc będziecie pisać.
Jak siana nie przejebiesz, jak siana prędzej nie przejebiesz.
No też racja.
<laughs>
<laughs> Nie, na starcie sobie jakiś tam otworzymy Diablo po parę sztuk. Zobaczymy, co z tego będzie. 16 ziko. Jak zobaczymy. <clears throat> No.
O chuj.
Dobra, chuj.
Nie jest źle, nie jest źle ogólnie. Praktycznie na zero można powiedzieć.
No, troszeczkę tak kurwa. Musiałem ściszyć. Chuj, to chyba opylić by trzeba było. Na razie. Co tu jeszcze z tej skrzynki?
Pierwsze śliwki robaczywki można powiedzieć.
No. Chuj, na razie weźmiemy, sprzedamy, co sprzedamy. Te dwie sprzedamy. Otworzymy może jeszcze, ale tym razem ze dwie.
Nawet nie wiem, czy ty na plusie nie jesteś złotówki.
No, albo z jedną.
Seryjnie.
Z jedną otworzymy jeszcze, a co mi tam?
A może Uspik Korteksik by siadł fajnie, elegancko.
Patrz.
No nie, Elite Build będzie śmieciasty.
Patrz. No.
Oj, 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 to już skrzyneczka już do bana jest.
Tak. Czekaj, ja sobie jeszcze troszeczkę przyciszę, ale to głośna ta strona, co?
Strasznie, no.
Kurde, ja się nie spodziewałem, ja jeszcze kurwa głuchy jestem teraz. <laughs> Dobra, lecimy tu były. O, skrzyneczki Batman. Zobaczymy, co w Batmanie mamy.
No, kocka jest kusząca ogólnie flipnąć, żeby taki siadł.
No.
O, marzenie.
Byłyby zadymka. Aha.
Ups. Kurwa, no tak powiem ci, w sumie Batman ile? 6 zł?
7.
7, no to...
No to i tak oddała, nie? Na razie to zostawimy. Później jakiś upgrade'ik. Może jeszcze z jedną otworzymy tą. 7,50 dokładnie, byku.
No, 3 zł.
No. Auk. No. O jest. Dobra, to już się nie będę w to bawił. <laughs> Ja pierdzielę. Nie wiem, wiesz, kurna, szybki przegląd robiłem. No. Ja to już w ogóle. Co? Gdzie Avalanche? Gdzie ty masz to Avalanche? Avalanche, no. 3,70. Zobaczymy, 5 sztuk strzelimy. A tam co to, kurwa.
Na minus. Na minus. No.
Było
Da się lazurę. Sobie wezmę lazurę. Jedną sztukę. I zobaczymy, co z tamtymi skinkami dalej.
Scout stój. Stój. Dobry, dobry prosił.
No tyle, no. Na plus.
Się.
Nie wiem, czy to opchnąć i jeszcze otworzyć.
Na razie może zostaw, kurczę. Może zobaczysz, jak sytuacja z upgrade'em pójdzie.
No. Troszeczkę tego mamy tutaj.
Te tańsze skiny najpierw. Ze dwa może zaznacz te najtańsze, spróbuję zupgrade'ować na razy dwa może. Może się uda.
Ale może ten. Ile tu mamy procent? 44. 44%.
Tylko czy ta strona będzie, ta prawa będzie szczęśliwa, to jest.
No.
Trzeba, musisz sobie obadać sposób.
Co mówiłeś, że razy 5?
To razy.
<laughs>
Nie no, dawaj razy dwa.
Razy 2, no zobaczymy, czy dzisiaj coś w ogóle będzie siadało.
Siedzi, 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 stój, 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 siedzi.
Patrz. Dobra.
Dobrze, jest okej.
Jak na razie jest ok, dobra. To jeszcze ciul. Emeczka.
Płacę sobie jedną sztukę.
No jedną, jedną. Ile tu będzie procent? 44 znowu, coś podobnego. Tam też chyba było coś koło 40. Co?
Tak, było równo, tyle samo było. Tak, bo niestety razy dwa upgrade już nie dają na razie na
No. Dobra, zobaczymy. Patrz, siedzi. Dobra, no to już macie emeczkę, to ja już jej nie tykam. <laughs>
I super, możesz już ją zawczasu wypłacić, bo jeszcze ci się popieprzy i
W sumie tak, w sumie tak. Ale dobra.
sprzedasz.
Dobra, to nie, będę pilnował.
No jakąś siemkę musisz spalić, jakąś siemkę musisz, coś musisz tak spalić, nie?
Emeczki muszę pilnować.
Więc
Jeszcze raz mówisz? Ryzyk.
kurczę, ale może na AWP-kę.
AWP.
AWP-kę, co tam emeczkę, niż AWP jest w drugim rzędzie.
Skaucik. No jest.
Minimal wear Kreon, elegancko profitowy.
O, w sumie. Dobra. Strzelimy teraz tak.
Będziesz grać.
Może. Ale nie, teraz pali, zobaczysz, bo już za dużo dał. No.
Dobrze, ale spaliło ci chociaż najtańszego skina.
No.
Teraz pomyśl, czy to chcesz opchnąć, co masz, jakąś grubszą skrzynkę za dwie dychy może otworzyć, coś.
Można by było i no tak zrobić. O. Chuj, zobaczymy. Czekaj, gdzie to było z tymi kurwa skinami teraz? Ja już nie pamiętam.
Moje konto.
Konto. Kunto. Dobra.
Chyba Punto.
Ta, Fiat Punto twój.
<laughs>
Tutaj jest ta meczka. Dobra. No to wszystko opchniemy chyba, nie? Kurna.
No, oprócz tej emeczki, dużej straty nie masz, niecałe dwie dyszki.
Emeczka dla Bożego widza jest, więc elegancko.
A jak?
Dobra, wszystko poszło? A jeszcze nie wszystko. To możesz zaznaczyć co aktywne skiny tylko u góry. Po prawej stronie masz aktywne skiny, aktywne Tu jest sama emeczka i jolo.
No i są, no. Dobra, wszystko. Dobra, mamy jeszcze 4 dyszki, ty, kurwa, na bogato. Ja nie mogę, gościu.
A może coś za 4 dyszki właśnie się znajdzie.
Albo za dwie dyszki dwie.
Ile masz, może tego tuta? Tut kiedyś słyszałem, że fajnie dawał.
Tut?
Tak na sztukę. A jak? A może będziesz miał skinka dla siebie nowego?
Nie, nie stać mnie, kurwa.
Uuu, szkoda.
Z, Z, no.
Ale masz jeszcze walutę, pamiętaj, eventową. Ona może ci dać, że otworzysz ją. I na pewno ci da też skina.
Mówisz?
No kurde, ja tak myślę.
Tak myślisz?
Faktory wchodzisz i jazda.
No. Dobra, ile tam jest? 835. Dobra. Show me, kurwa.
Skin za szóstkę powinien wylecieć, tak około.
Jest.
O,
No. Kurna, dobrze wciulni.
to może jak nawet skrzynka za 5 dych będzie.
Dobra, dawaj, gościu, tutaj. Ty.
56. Tam była jakaś taka z rękawicami?
No.
Nie? O, Omega właśnie, o tej myślałem. Kurde, jakby ci dała rękawiczki?
Ty, no to gościu, to ja już od razu wypierdalam w Malediwy.
Mhm.
<laughs>
Ale by ci jakby walnęło Empress chociaż. Stój, stój, nie!
No stój, ja nie mogę.
Mator w plecy. No co chcesz tu zrobić?
I to wciul. 21. Dobra.
Co tu zrobić teraz?
Nie wiem, chyba opchnąć.
Pychasz jeszcze otwierasz za dwie dychy coś?
No, chyba tak.
Pychaj no.
Może jeszcze coś się odratujemy.
Co tu za dwie dychy?
Ile mamy?
Pokusik. Pokusik kiedyś dał 5-7 tego nowego z nowej skrzyneczki za 50 zł.
24. Fokusik mówisz? No, zaryzykujemy, no zobaczymy, co to będzie, jak spotkamy się na zakręcie.
Często mi dawała na zero i niewielki minus dawała. Stój, nie, nie, mama, ale obcygany, 7 zł.
Patrz, stój. Kurwa. 8.
No i teraz pytanie, czy go zaryzykujesz, upgrade'ujesz? Na razy dwa, żeby było coś na 6 zł?
Chyba spróbujemy. A jeszcze mam. Jeszcze 8. 60. Zobaczymy, co to kurwa jest za 8,60 takiego dobrego. Jeszcze w miarę takiego, co może coś jeszcze sypnąć. 46.
Batman jest jedyny z takiego za to siano.
Batmanik mówisz jeszcze.
Batmanik, no oskamował cię wcześniej, może ci teraz coś dobrego.
Oby, nie? Byłoby dobrze.
O,
Łe, i tak mnie oskamował.
2 złote.
<laughs> Nawet nie.
No to już jest GG mordo, nie?
Nawet tam Dante będzie skakał.
No.
Upgrader próbuj, oporowo, leć z upgraderem na te dwa skiny. A na te dwa skiny leć z upgraderem, palisz, no to nadal masz skinka dla widza, wpłacisz tyle tam.
Ile tu mamy?
Gloczek wraca, no i 44%, dodaj balansu, ile ci zostało, 20.
I chuj, tak się rozpierdala pieniądze. Zostawcie łapkę i suba za to. <laughs> Patrz, jedź.
Doleci, super.
No i elegante, kurwa.
Czy wracasz do gry, czy wypłacasz sobie skinka, czy zostawiasz go? No, teraz pytanie, field tested to jest taki...
No, kurwa. Chuj tam jeszcze skrzyneczkę <laughs> otworzymy.
Powiem, skrzyneczka, nie?
Chuj tam już, kurwa. Ryzyk fizyk. Ważne, że jest już skinek dla widzów. Więc możemy zaryzykować, już się pobawić trochę. O. Co tu kurwa zaryzykować? Shadow? Co? Shadow?
Mają jakiś ale
No.
no, okej.
<laughs> Coś mówiłeś?
O nie, ale z 16 zł.
Najgorzej.
16.
Tak? Tak, kurwa. To żeś powiedział. 16.
No, z widełki były.
<laughs>
7. No ja dawaj razy 2. No to jest... O, nie, świruj.
No co? 5,57.
Albo.
Później jeszcze na skrzynkę zostanie jakąś za jakiś tam ochłap. No ty, jest.
Leć.
Mamy to.
Mało.
Ja pierdolę. <laughs> Oh shit.
Może jak masz takiego farta, to może jeszcze raz upgrade na 20 zł.
Mówisz?
Kurwa, no. Dorzuć balansu trochę takiemu delikatnie. Żeby tam coś może sobie wyskoczyć.
Dobra.
No, coś takiego. Chyba Purple Mode.
Jedziemy z tematem grubo, kurna. No i chuj, wiedziałem.
<laughs> Ile tam zostało jeszcze?
<laughs> 4,90. To te dwie skrzynki zasypa coś jeszcze zobaczymy.
5 zł. A może coś dobrego wyskoczy.
No. No, może jeszcze.
Będziesz miał do rozdawania na live akurat.
A jak?
No to już nie ma co tego wpływać upgrade'ować.
No, to już będzie bez sens totalny.
Pole position. No chuj. I tyle.
No. No i było i tyle. Było i nie ma. Co ja mam więcej powiedzieć? <laughs> Amba Fatyma. Było i nie ma. Kurna. Zabawił się, zabawił się. Fajnie było, fajnie było.
Tak, mordeczki, To, co Dante teraz robi, pierdoli dla was 60 zł, zostawcie subika, łapeczkę, jeszcze Milspec za złoty 22.
Patrz to. <laughs> A jak? No i macie skiny, widzicie. O.
Za 30 też.
Tak. 55.
Za 6.
Dobra. Zostawcie łapkę, subika i będzie filmik na giveaway na emeczkę za 7 ziko. Dobrze go dam? Tak, za nawet ponad 7 ziko. Więc trady wklejajcie w komentarz i się widzimy później, nie?
Tak jest.
Trzymajcie się, mordeczki, na razie.
Eluwina mordeczki, pa!